Cześć, witam w kolejnym odcinku Bez Pytań Retorycznych. Dzisiaj w studiu Szymon, gości Szymona, konkretnie Szymona Chatałę, śpiewaka i aktora. Cześć, Szymon.
Dzień dobry.
Na początku chciałem zapytać, skąd wzięła się u Ciebie pasja do aktorstwa i do śpiewu?
No, rodzice od najmłodszych lat zabierali mnie właśnie do teatru, na różne spektakle, takie no, dla dzieci i zawsze po każdym spektaklu chciałem się spotkać z aktorami. Zaglądałem oczywiście za kulisy i ciekawiło mnie, jak teatr wygląda od środka.
A jak trafiłeś do teatru?
Mój dziadek usłyszał w radiu o castingu właśnie na Małego Księcia, tutaj w Tarnowskim Teatrze i postanowił, że mi po prostu przekaże o tym castingu, tak? No i ja sobie myślę, że warto spróbować. Jakoś udało mi się przejść właśnie ten casting i dostać się do obsady spektaklu Mały Książę.
Pomimo tego, że jesteś bardzo młody, angażujesz się w wiele rzeczy, uczysz się grać na gitarze, akordeonie, bierzesz udział w wielu festiwalach. Skąd u Ciebie takie ambicje i chęć rozwoju?
Bo właśnie można powiedzieć, że ja mam taką muzyczną rodzinę, bo mój jeden dziadek gra na harmonijce, drugi gra na akordeonie i w zasadzie wiele osób z mojej rodziny gra na jakichś instrumentach. Ja też jakoś od małego mam to zamiłowanie do muzyki i też chciałem od zawsze uczyć się gry na jakimś instrumencie.
Jaki typ muzyki najbardziej Ci się podoba?
No, ja śpiewam w zasadzie wiele, bardzo wiele. Oprócz rocka i <laughs> takich metalu na przykład.
A co najbardziej lubisz w aktorstwie?
To, że mogę przekazać ludziom moje emocje, to co czuję na scenie, że mogę kogoś czasami nawet rozśmieszyć.
Dostajesz bardzo dużo wsparcia od swojej mamy, od swojej nauczycielki śpiewu. Kim są dla Ciebie te osoby? Co im zawdzięczasz?
No, bardzo im dziękuję, że mnie wspierają. Właściwie też moje panie nauczycielki od śpiewu i w ogóle ze szkoły zawsze mnie wspierały. Jak tam miałem jakieś nieobecności, to oczywiście szybko mogłem je usprawiedliwić, nie było tam żadnych problemów. I właściwie zawsze przyjeżdżały na moje występy, takie, no, zawsze były przy mnie i zawsze mnie wspierały.
Może jeszcze za wcześnie na to pytanie, ale jakie masz plany na przyszłość? Coś związanego z aktorstwem, śpiewaniem, czy może coś kompletnie innego?
No, czas pokaże, ale na razie myślę o aktorstwie. Bardzo mi się podoba ten zawód, no i chciałbym też spróbować właśnie, no, aktorstwa, tak.
Myślisz na razie tu o teatrze w Tarnowie, czy może gdzieś indziej?
Jeszcze tego nie wiem, ale moim marzeniem jest Żeby właśnie wystąpić w filmie lub w serialu wojennym. I nie wiem, czy chcę być aktorem teatralnym czy filmowym. Tego jeszcze nie przemyślałem, ale bardzo chciałabym spróbować właśnie tego aktorstwa i właśnie zagrać w jakimś filmie wojennym.
Czyli lubisz też historię?
Tak, tak. Historia to mój ulubiony przedmiot szkolny a zwłaszcza czasy II wojny światowej to jest mój ulubiony taki moment w historii.
Masz też wiele osiągnięć, na przykład z festiwalów piosenek patriotycznych, tak?
Tak, tak. Śpiewałem na wielu właśnie, między innymi w Filharmonii Krakowskiej, właśnie też w Kielcach i też na innych festiwalach. Właśnie te piosenki patriotyczne śpiewałem.
Z czego jesteś najbardziej dumny w swojej karierze dotychczas?
No myślę, że właśnie z tego spektaklu, musicalu, właściwie cybermusicalu, w którym obecnie gram, czyli Pilot i Mały Książę. Myślę, że to jest moje takie jedno z większych osiągnięć. No do innych jeszcze mógłbym zaliczyć właśnie występ w Filharmonii Krakowskiej, o którym już mówiłem. Jeszcze na przykład wiele konkursów ogólnopolskich, międzynarodowych, na przykład Skowroneczek w Nowym Sączu.
A co sprawia Ci największą przyjemność w graniu na scenie i śpiewaniu?
To, że mogę pokazać właśnie, tak samo jak grając na scenie, że mogę przekazać to, co czuję, czasami na przykład jak śpiewam piosenki patriotyczne, to pokazuję też, że jestem patriotą.
A jak pomimo swojego wieku radzisz sobie ze stresem na scenie? Czy to grając, czy śpiewając?
Myślę, że teraz już raczej mam mniej tego stresu. Wiadomo, jak jest tam jakiś ważny występ czy coś, no to zawsze lekki stresik jest, ale myślę, że tak z roku na rok tego stresu jest u mnie coraz mniej i czuję się po prostu bardziej pewny.
Śpiewanie, aktorstwo, historia. Co jeszcze może w swoim życiu lubisz robić? Jakie masz inne pasje?
Lubię na przykład podróżować. Zwiedziłem wiele krajów i myślę, że to jest też jedna z moich pasji, bo w każdym kraju można zobaczyć coś innego i właściwie to gdzieś zawsze jadę coś nowego zobaczyć, zwiedzić i poznać właściwie jakąś tam historię danego regionu, państwa.
Jest jakiś kraj, w którym chciałbyś wystąpić na jakimś festiwalu?
Myślę, że w Hiszpanii, bo w Hiszpanii jeszcze nigdy nie byłem, a jedno, że chciałbym tam zobaczyć, bo dużo osób mi poleca ten kraj i ponoć jest naprawdę tam fantastycznie, a po drugie chciałbym wystąpić na festiwalu i właśnie też zaprezentować jakiś swój utwór i zobaczyć, jak Osoby mieszkające tam zareagowałyby na mój występ.
Po polsku.
Po polsku.
A myślisz może o wydaniu płyty, o bardziej zaangażowaniu się w śpiew niż nawet aktorstwo?
Tak, chciałabym wydać płytę. Na razie jeszcze nie jest to do końca ustalone, bo ja jako tako piosenek swoich nie mam, ale chciałbym mieć kiedyś taką swoją własną płytę z nagraniami może swoich, może też innych znanych polskich wokalistów i zaśpiewać ich piosenki i nagrać z tego płytę.
Czyli na razie covery, bez takich swoich, bez swoich.
Covery, tak.
Okej, dziękuję Ci bardzo za rozmowę, Wam, że byliście z nami.